Dzień dobry moi kochani, ja nazywam się Katarzyna Laszczak i dzisiaj chcę Was zachęcić do przygotowywania mleka migdałowego samemu w domu. Jak pewnie wiecie, albo i nie, e, mleko migdałowe jest jednym z najdroższych tak naprawdę, ale też e, dla mnie osobiście najlepsze. E, dlaczego po pierwsze warto pić mleko migdałowe? E, po pierwsze dlatego, e, że bardzo dobrze wzmacnia nasze kości, dba o nasze serce, rozświetla naszą cerę, e, ma bardzo mało kalorii, bo nie wiem, czy wiecie, że e, w szklance mleka migdałowego jest tylko sześćdziesiąt kalorii, a w szklance mleka krowiego aż sto czterdzieści sześć. E, także tych właściwości, e, co jest jeszcze fajne, mleko migdałowe również posiada jeden z najlepszych smaków, jest taki bardzo lekkie w swoim smaku, w, w swoim smaku i w konsy-, a w konsystencji tak naprawdę przypomina mleko krowie. I co jest również ważne, nie zawiera laktozy, bo w dzisiejszych czasach nietolerancja laktozy jest bardzo popularna. Dlatego zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, żeby przyrządzać to mleko migdałowe samemu w domu. E, dlaczego warto? Dlatego warto również, że wiemy, że jest w stu procentach naturalne. Po drugie, mleko migdałowe kupione w sklepie zawiera tylko migdałów dwa procent. E, w mleku migdałowym robionym w domu migdałów mamy aż dwadzieścia procent. Także to jest bardzo duża, bardzo duże znaczenie. Jeżeli chodzi o dosładzanie, tak samo mamy tutaj pewność, że to mleko migdałowe nie zawiera ani cukru, ani żadnych innych dodatków. Co, co powiedziałam wcześniej, jest w stu procentach naturalne. Przechowujemy go do trzech czterech dni i robimy na bieżąco. Co nam jest potrzebne? Potrzebne nam są migdały. Moje już są zblanszowane. sto pięćdziesiąt gramów migdałów zalałam wrzątkiem. Po dziesięciu minutach obierałam ze skórki, po czym zalałam dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt gramów wody, odstawione na całą noc. Po tym czasie wszystkie składniki, migdały razem z wodą wlewamy do Thermomixa. Dodajemy pięćset gramów wody, jeszcze dodatkowo. Oj, trochę jest więcej. Zamykamy naczynie miksujące, ustawiamy czas dwie minuty, obroty dziewięć. I przez ten, w tym czasie, e, fajnie nam się to wszystko tutaj ładnie połączy. Thermomix, e, zmiksował, e, zmiksował nam migdały razem z wodą. E, nie powiedziałam Wam najważniejszej rzeczy, że, e, zrobienie mleka migdałowego w domu, e, Jest najtańszą alternatywą tak naprawdę do mleka kupnego. Trzeba się trochę nagimnastykować, żeby te migdały, żeby te migdały dostać w niższej cenie, ale ja Wam powiem, że udało mi się kupić i migdały przez internet w sklepie ekologicznym i litr mleka migdałowego będzie mnie kosztował dzisiaj sześć złotych pięćdziesiąt, także jest sto procent różnicy, nawet jeżeli chodzi o cenę. I tak jak widzicie, ja mam w ręku taki magiczny woreczek, bo można to przecedzić przez koszyczek z Thermomixa, tak? Przez koszyczek thermomixowy, wtedy wykładamy sobie go gazą i wylewamy sobie. Ja dostałam ostatnio w prezencie świetne woreczki, genialnie się sprawdzają, jeżeli chodzi o produkcję mleka migdałowego, bo wlewamy sobie wszystko razem, nie musimy się tu przejmować, tylko wlewamy sobie to do tego woreczka, tak, i przecedzamy. Przecedzamy sobie, Wam pokażę, jak to fajnie wygląda. Cała ta pulpa z migdałów zostanie w środku w tym worku. Oczywiście tego nie wyrzucamy, tylko zostawiamy tą pulpę migdałową. Wykorzystujemy do różnego rodzaju deserów. Można wysuszyć w piekarniku na sześćdziesiąt stopni, a później zrobić z tego mąkę migdałową. Także pamiętajcie, nie marnuj, nie wyrzucaj, tylko przetwarzaj dalej. Tak przygotowane mleko. Ja teraz sobie go zważę, żebyście widzieli też, ile tego mleka wyszło. Czyli mieliśmy siedemset pięćdziesiąt mililitrów wody i dodatkowo sto pięćdziesiąt gramów migdałów. Ważymy, wytarowane, wlewamy i pokażę Wam dokładnie, ile tego mleka nam wyszło. Tak, osiemset, osiemset gramów, prawie dziewięćset. Także zobaczcie. E, polecam Wam bardzo serdecznie. Jest genialne. Pięknie pachnie do trzech czterech dni w lodówce. Zapraszam Was na moją stronę, na mój fanpage Przepisy Pasją Pisane. E, pamiętajcie, że jestem tu po to, żeby Was inspirować do zdrowego odżywiania. Zapraszam!